To co, nagrywasz mi ten Kamerzysta. No pytam się, wylewać? Mógłbyś się umyć w tej wodzie? O! szluga jeszcze ci zgasiłem, frajedę. Witam! Ja jestem kamerzysta. W dzisiejszym odcinku będę ignorować Marka przez cały dzień. Miło, że tutaj wpadliście, także skoro już tutaj jesteście, możecie zostawić prestiżową subskrypcję, gdyż nasz kanał jest najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce. Dodatkowo, wpadnijcie na mojego Instagrama i możecie go zaobserwować, kamerzysta69, bo Instagram też jest najszybciej rozwijającym się Instagramem w Polsce, także no już we wszystkim jestem najszybciej rozwijającą się osobą, także no cóż, pozostanie mi tylko zaprosić was do oglądania. Pamiętajcie, w dzisiejszym odcinku będę ignorować Kruszwila przez 20... Nie, po prostu przez cały dzień. Operator? Co robimy? W zasadzie Marek powinien się tu za chwilę pojawić, bo umówiłem się z nim na nagrywki. Więc jeżeli nie przyjdę, to zaraz powinien przyjść tutaj po prostu zirytowany, wkurzony. No cóż, poczekamy. Ja sobie dopalę papierosa. Dziwne, powinienem być na miejscu jakieś 20-30 minut temu, a Króżwil nie przychodzi. Może po prostu ma gdzieś i nie chce nagrywać tego odcinka. Albo znalazł sobie kogoś innego. Ja już mam hajz z więc w zasadzie nie muszę niego pracować. Także rybkami to. No, ale odcinka nie nagrywam, no to jest słabe, nie? Manelu, miałeś do mnie nagrywać. Ubrudziłeś mnie. Dlaczego chlejesz? Mieliśmy nagrywać i przestań palić. Dlaczego do siebie nagrywasz? Do mnie mieliśmy nagrywać. No Menelu no. No co ty robisz? Dostaw tego browara, do pracy idziesz. No, przestań, Do Jakiej pracy? No normalnie, dawaj, te... dawaj tego browara. Do jakiej pracy, Marek? No dawaj tego browara i nie ma picia, nagrywasz mi film. Miałeś być pół godziny temu. Jaka praca? No, miałeś mi nagrać odcinek ostatnio. Też nie nagraliśmy tego przez ciebie, bo jakiś inny pomysł sobie wymyśliłeś. Pamiętasz jaki mamy nagrywać? Mam ci powiedzieć jaki? Mam ci powiedzieć, jaki będziemy teraz nagrywać odcinek. Pamiętasz, jaki mieliśmy nagrywać? I te fajki! No nie ma palenia. No kamerzysta. Co to odwalasz? Mieliśmy film nagrywać do mnie. No ktoś musi to nagrać. Zajmij się, sam to nagrać. Przestań palić! Nie wiem, mam ci deską wywalić? Nagrywamy to czy nie? Bo no co się boi? Nagrywamy? No to są te szrugi. Nagrywamy ten film czy co? Daj mi spokojnie, nie wiem, co? to ma być? O co chodzi? Co ty z tej zrobiłeś? Nagrywamy czy nie? Myśmy nagrać dzisiaj. Ja potrzebuję film. Ja muszę mieć na poniedziałek nowy film. Musimy nagrać to szybko. Jeszcze ja do ciebie tutaj przychodzę, a nie powinienem. Ty powinieneś się stawić u mnie w domu, a ja do ciebie jeszcze muszę tutaj przychodzić. Daj mi papierosa palić. No ale co to w ogóle są za zasady? No przestań! Palę sobie papieroska! No i co? Chodź do pracy! No i co? Nie no do tego, chodź! Daj mi papierosa! Do no kamerzysta! Do pracy! No chodź! No jaka co ty? praca, co ty? Ja sobie papierosa palę. No przestań mnie denerwować! No kto ma to nagrać? Ty poważny jesteś? Ja nie pracuję. No pracujesz! No co? No do pracy, chodź! Ja ale jaka praca, człowieku! No chodź do mnie do domu, nagrywamy! Co to jest? Co się dzieje tutaj? No czemu typek z kamerą stoi? Co ty odpalasz? No. Oh, no? A ty mi nagrasz? Opale. Nagrasz mi film? Nie. Nagrasz? Nie. Yeah. Czemu? No zapłacę ci. Nie. Yeah. Mogę go wypożyczyć? Skoro nie chcesz? No kamerzysta, ile potrzebujesz czasu? No ile czasu potrzebujesz? Dużo. To co mam iść stąd? I kiedy przyjść? Jak fajkę spali. No dobra, to poczekam. Ej, ale gdzie ty idziesz? No ale masz mi nagrać film. No gdzie ty idziesz? Kamerzysta, proszę, chodź nagrać. Słyszysz? jest proszę, nagraj. Nagrasz? Nagrasz to? I to już? No nagraj. się, nagraj to. No muszę mieć film. Widzowie mnie zabiją, jak nie wrzucę nic. Ale ja papierosa palę, nie widzisz? No dupie to mam. Zaraz nie będziesz miał na te fajki. Przestań palić. Jak nie będę mieć na fajki? Przestań palić. Tak z tego zarabiam pieniądze, co ty dajesz? Chcesz fajki? Mogę ci dać, ale nagrasz. Masz. A nagrasz? Nagrasz? No to dawaj, nagrywamy. Nagrywamy. Kamerzysta. No ej, ej, ej ej! Nagrywamy ci co? No. <grybujesz> o co ci chodzi? Kamerzysta. No ogarnij się już. Proszę, weź ci nagraj. Ja muszę mieć film na poniedziałek, to jest ważne. Kamerzysta. Dobra, wal się pajacu. Będzie coś działo ze mnie. Zobaczę, czy idziesz nagrywać jednak. Idziesz nagrywać, czy nie? Nagrasz mi to, czy nie? Nagrasz... ...to? Nagrasz to, czy nie? Później, później. Nagrasz, później przyjdę. Ciężko jest go ignorować, bo się boję, że mi krzywdy zrobi. Ale powiem wam, że nie spodziewałem się takiej reakcji, że sobie pójdzie po prostu. Myślałem, że zacznie nie lać albo coś. A smutno mu się zrobiło, jak widać. Nie wiem, dziwne. Poszedł po prostu. Widzicie? Dziwne. Chyba nigdy go nikt nie olewał. Jeszcze raz go ktoś olewa. Był masakrycznie wkurzony, nie? Bo nie chciałem w ogóle z nim nagrywać. Dziwna reakcja, nie operator? Prawda, dziwnie. Dziwnie, nie? Ale co myślałeś, że mi walnie coś, nie? A... No myślałem, że to gorzej wyjdzie, naprawdę. Poszedł sobie po prostu taki, wiesz, Olał. Może nie o tyle co Olał, ale, ale poczuł się taki urażony, nie? No tak, rzeczywiście. Myślisz, że może mnie zwolnić? No wydaje mi się, że ty jesteś niezastąpiony akurat i on też tak to czuje, ale nie wyraża tego po sobie. Nie pokazuje tego po sobie. Ale myślisz, że może mnie zwolnić? Myślę, że się nie zwolni. To inny u niego pracował. No to nie tak. Dobra, to chodź, idziemy wracamy do sobie. Nie wiem, trochę mi go szkoda jest, tak powiem ci szczerze. A tobie? Co ono? Pęku, Nawet się o to już nie można. Nie szkoda ci go? Tak średnio. Nagrasz? No, nagrasz film? Nagrasz film pod tytułem Oceniam Polskę. Musimy nagrać, żebym mógł wrzucić sobie w poniedziałek. Nagrasz mi, kamerzysta? Bardzo bym cię prosił o to, żebyś nagrał. Dostaniesz do mnie pieniądze, jak zwykle. Tak, nagrywamy? Kamerzysta, nagrywamy? No nagrywamy? No proszę, no już... Uspokój się, co ty robisz? Wiem, że będziesz miał super odcinek, ignoruję krużwila przez 24 godziny. No ale no, no co? Mógłbyś mi nagrać. Już skończ to. Potniesz sobie i będzie, za 24 godziny. Ja muszę mieć film. Dobra, ładnie, do szopy. Do szopy Stół. Stój tak Patrz, widzisz co to jest? Wiesz co to jest Wiesz co to jest? To jest piwo. Chcesz? Dawaj napij się. Drugie? Zaraz nie będziesz miał żadnych piw Dalej nie chcesz mi nagrać? Jak chcesz I wylałeś, widzisz? Kolejne? Poszło Ale masz jeszcze droższe piwa Widzisz, kamerzysta? To powiesz nam takie Jeszcze otwierać No się? Masz No masz Ignoruj mnie dalej, nie mam problemu. Otwierasz dalej? Myślę już piś straciłeś. Co? Nie nagrywasz? Nie nagrywasz? Nie chcesz dalej mnie nagrywać? To co, nagrasz ty ten film? No? Nagrasz czy nie? Spoko, możesz mi dalej ignorować tylko się przez. Otwierać, Tak czy nie, dobra, czyli tak. Wcale tak, nie masz już brawarów. Nie masz, nie ma co wylewać. A co tutaj masz jeszcze? Energetykę sobie kupiłeś tak. Punchy. Że ten film ignoruje kruźla przez 24 godziny, to chyba najlepsza opcja. Tutaj jakieś resztki browara jeszcze. Zapasy fajnie kniszczymy. kamerzysta, co ty na to? Ignoruje kruźla przez 24 godziny, tak? Czy zapalić znowu szlugę. Mmm. Ale papieroski fajne. Tak, ignoruj mnie dalej. Na twoich oczach giną papierosy. Patrz, całą paczkę rozwaliłem. Widzisz to? Widzisz? Widzisz kamerzysta? Pierwsza paczka poszła, drugą niszczyć. Chcesz mnie dalej ignorować? Co? Co z pięścią? To uważaj sobie, kamerzysta. Patrz, patrz, kolejna paczka. Tak, giną twoje papierosy. O, tak. Widzisz? Dalej mnie ignorujesz, nagrywamy ten film. Nagrywamy, czy co? Kamerzysta Nagrywasz? Nagrywasz? To co, nagrywasz, ten film? Kamerzysta No pytam się Wylewać? Mógłbyś się umyć w tej wodzie O Śruga jeszcze ci zgasiłem, frajerze Nagrywamy? Nagrywamy? A gdzie masz fajki? O Zalałem Zalałem ci fajki Masz, o o, tak. To co, nagrywamy film? No, nagrywamy Ignorujesz mnie, tak? No to co robisz? Gdzie te rączki? No Nagrasz ten film czy nie? Rękawiczki mu ubrudziłeś. Masz coś jeszcze O, tak. Cztery paczki kolik. To są ostatnie twoje szlugi, tak? Masz coś jeszcze? Wystarczy, że odcinek byś mi nagrał Tak, to by nie było żadnego problemu Nic bym ci nie niszczył Nie wiem, czy to się opłaca, że niszczę ci te szlugi Aż tyle z tego filmu nie zarobisz Ale jak chcesz, ignoruj mnie dalej Ja aktualnie bardzo dobrze się bawię kamerzysta Tak? Giną Twoje szlugi. A ty bardzo lubisz palić papierosy. No ale ja je muszę zniszczyć. W Twoich oczach jeszcze muszę je niszczyć. Skoro mnie ignorujesz, no to takie są skutki tego wszystkiego. Kolejną paczkę otwierasz? Poże kolejną. BS-y. W sumie te szlugi tak są tanie. 12,99. Te kosztują 1650. Dobra, to teraz te najdroższe. 1650 te fajki kosztowały. 1650. Chcesz, żebym je zniszczył? Kamerzysta. Niszczycie? Te w zasadzie. Wywalę gdzieś do lasu, a te jeszcze zniszczę na twoich oczach. Patrz, 16,50. 16,50. Te szlugi kosztują 16,50. I już ich nie spalisz, kamerzysta, patrz. Spalisz szlugi i już nie spalisz. To co, nagrywasz? Nagrywasz czy nie? No, nagrywasz? Kamerzysta, już przestań, no. Odkupić ci te wszystkie rzeczy, tylko nagraj. Słyszysz? Kupić ci fajki. Tylko nagraj mi ten odcinek. No, Dobra, walcz, trajerzy. Operatora sobie znajdę jakiegoś. Zaraz poszukam, na pewno ktoś się znajdzie. Walcz! W pewnym momencie chciałem utrzasnąć, jak mi to niszczył, ale ale wytrzymam, wytrzymam, spokojnie, wytrzymam. Uff, ciężko, ciężko, naprawdę no. ciężko. Nie rozwalimy mi wszystkie piwa. No, ja wiedziałem, że ten dzień będzie ciężki, ale nie sądziłem, że zacznie niszczyć moje rzeczy. Niszczył wszystko. Piwa mi wylał, zniszczył, nie wiem, za szlugów, za to 50 zł, prawie. Teraz nie będę mieć co palić. Muszę pozbierać, to zbierać, Za to, że jesteś frajerem! Miałeś mi nagrać odcinek! Debilu! Co, jesteś siebie dumny teraz? No, kamerzysta, już przestań! Ile można? Odkupię ci te wszystkie rzeczy! Kurde! Dobra. Wal się. Już nie przyjdę tutaj więcej, zobaczysz. I tracisz pracę, w tym momencie. No cóż, ja muszę go ignorować dalej. O, ciężko, ciężko. Tro, trochę zimno, bo bo siedzę tutaj w zasadzie cały oblany, nie? Oblał mnie, a jest dosyć zimno. Ile jest stopni, operator? No teraz aktualnie jest 10 stopni. 10 stopni, no zimno, strasznie. Nie wiem, czy się nie przeziębie. No nie wiem, jak ty dajesz radę. Nie, może zaraz jakieś ognisko rozpalę czy coś, bo zamarznę tutaj bez kitu. Szkoda mi trochę Kruszwila, ale zobacz, jak on się zachował. Pomyśl o tym, co on ci robił. Ale go ignorowałem, nie? Nie wiem, myślę, że dobrze się zachował, czy źle. Pomerzysta! Przepraszam, Maja dla ciebie. Za to wszystko, że ci rozwaliłem te alkohole i fajki. Chcesz? Jeszcze później cię papierosy kupię. tam miałem po prostu w domu. Przepraszam komerzy stanu. No. Nagrasz mi ten film? No nagrasz. No czemu ty się do mnie nie odzywasz nawet? Proszę, moet dla ciebie. No weźmiesz? No kamerzysta, no przepraszam, nie ja potrzebuję Ciebie w tym filmie, no co ja mam zrobić? Nawet jak sobie wezmę jakiegoś operatora, no to ten odcinek ma polegać na tym, że po prostu Ty musisz tam być. Nie potrzebuję Ciebie, słyszysz? Potrzebuję żebyś był na tym filmie. Nagrasz? No ile mam się prosić? Wiesz jaki YouTube jest dla mnie ważny. No weź Moeta, napijesz się później, tylko mi teraz nagrasz, okej? Okay? Kamerzysta, proszę. No przepraszam. Kamerzysta, przepraszam, no weź mi wybacz. Muszę ja jest dla ciebie moeta. Ja ci odmę do wszystkie papierosy. Przepraszam, naprawdę. Dalej mi nagrywaj te filmy, tak? No no dobra, no. Miałem się ignorować przez cały dzień. Tak? Miałeś mnie ignorować? Głupi psie, masz się mnie słuchać. A ty co sobie myślisz? Że możesz sobie pozwalać, tak? Myślisz, że możesz sobie pozwalać na wszystko? Myślałem, że jeszcze prosiłeś. Masz tego moeta i w tej chwili idziemy nagrywać. A za to co zrobiłeś dzisiaj, to zobaczysz, jeszcze pożałuję. W tej chwili idziemy nagrywać, tak? Dotarło do ciebie już! Powinienem cię zabić za to, co zrobiłeś. Od teraz się mnie słuchasz i nie ma żadnych głupich filmów. Co? 24 godziny się skończyły już? Skończyły się? I co? Do mnie nagrywać. Już!